Tekst manny na 16 października. Sprowadził burzę do ciszy. Psalm 107 werset 29. Komentarz parauzyjny. W dzisiejszej dobie reprezentujemy sprawę Pana pośród szalejących żywiołów ludzkich namiętności, opozycji i tym podobne, a nasze serce niekiedy byłoby przerażone, gdyby nie wiara, zdolna widzieć Pana razem z nami w łodzi i dostrzegać Jego potężną moc, która w przewidzianym przez Niego czasie i w przewidziany przez Niego sposób przyniesie światu pokój. Nie dziwmy się jednak, jeśli stanie przed nami jakaś mroczna godzina, gdy wichry burzy będą tak gwałtowne, że wielu będzie wołać ze strachu i przerażenia. Uczmy się lekcji z cennych doświadczeń obecnego czasu, by nasza wiara wówczas nas nie zawiodła, byśmy w najciemniejszej godzinie mogli śpiewać i radować się w tym, który nas umiłował i kupił swoją własną drogocenną krwią, a także śpiewać pieśni Mojżesza i Baranka, reprint numer 3324. Komentarz epifaniczny. W doświadczeniach ludzkości było i jest wiele symbolicznych burz. Należą do nich doświadczenia rodzaju ludzkiego ze złem, cierpienia starożytnych i młodocianych godnych, Izraela, maluczkiego statka oraz wielkiej kompanii. Po tych wszystkich burzach Pan czynił lub uczyni ciszę. Burza tego tekstu szczególnie odnosi się do niespotykanych cierpień czasu ucisku. Okręty ludzkich organizacji ulegną w tej burzy zupełnemu rozbiciu, a liczni marynarze, oficerowie i pasażerowie zostaną pogrążeni w falach anarchii. Kiedy burza ustanie, wszyscy będą radować się z ciszy, jaka zapanuje w porcie tysiąclecia. Równoległe cytaty według tak zwanego przekładu dosłownego Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, SNPD. Trzecia Mojżeszowa rozdział 26 werset 6. I udzielę waszej ziemi pokoju, gdy położycie się, nikt nie będzie was straszył, i wytępię z waszej ziemi groźne zwierzę, i przez waszą ziemię nie będzie przechodził miecz. Pierwsza Królewska rozdział 19 wersety 11 i 12, wtedy powiedział, wyjdź i stań na górze przed Jahwe.
A oto Jahwe przechodził, przed Jahwe, doł, wiatr, potężny i porywisty, rozdzielał góry i kruszył skały, lecz nie w tym wietrze był Jahwe. Po wietrze zatrzęsła się ziemia, lecz nie w trzęsieniu był Jahwe. Po trzęsieniu wystrzelił ogień, lecz nie w tym ogniu był Jahwe. Po ogniu zaszemrał głos, delikatny szept. Hioba rozdział 5 werset 19, wybawi cię z sześciu utrapień, a w siódmym nie dotknie cię zło. Psalm 34 werset 15, odwróć się od zła i postępuj dobrze, szukaj i dąż do pokoju. Psalm 107 wersety od 21 do 28, niech wysławiają Jahwe, Jego łaskę i Jego cuda dla synów ludzkich, niech składają ofiary dziękczynne, niech z radością głoszą Jego czyny. Ci, którzy zeszli na statkach na morze, którzy prowadzili handel na wielkich wodach, ci widzieli dzieła Jahwe i Jego cuda na głębinach. Powiedział, i powstał wiatr burzy, podniosły się jej fale. Szli w górę, ku niebu, schodzili w otchłanie, ich dusza truchlała w nieszczęściu. Zataczali się i chwiali jak pijani, a cała ich mądrość przepadła. Wtedy zawołali do Pana w swej niedoli, a On wyprowadził ich z pognębienia. Daniela rozdział 12 wersety 1 i 2, w tym czasie powstanie Michał, wielki książę, który jest opiekunem synów twojego ludu, a będzie to czas takiego ucisku, jakiego nie było, odkąd istnieje naród, aż do tego czasu. W tym czasie wybawiony będzie twój lud, każdy, kto zostanie znaleziony, jako wpisany do zwoju. I wielu ze śpiących w prochu ziemi obudzi się, jedni do życia wiecznego, a drudzy na zniewagi i wieczne odrzucenie. Ozeasza rozdział 2 werset 20, w tym dniu zawrę dla niej przymierze z polnymi zwierzętami, podniebnymi ptakami i z tym, co pełza po ziemi, a łuk i miecz, i wojnę wyrwę z ziemi, i sprawię, że ułożą się do snu bezpiecznie. Nahuma rozdział 1 werset 12, tak mówi Pan, choć bezpieczni i tak liczni, na pewno zostaną skoszeni i przeminą, a ciebie chociaż poniżyłem, już więcej cię nie poniżę.
Sofoniasza rozdział 3 wersety 8 i 9. Dlatego poczekajcie na mnie, oświadczenie Jahwe, na dzień, w którym powstanę na łup. Bo mym rozstrzygnięciem jest zgromadzić narody, zebrać królestwa, by wylać na nie me wzburzenie, cały żar mojego gniewu, gdyż w ogniu mojej żarliwości będzie pochłonięta cała ziemia. Potem natomiast zmienię ludom ich wargi na czyste, aby wszystkie one wzywały imienia Jahwe, aby służyły mu ramię w ramię. Ewangelia Łukasza rozdział 2 werset 14. Chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Izajasza rozdział 26 werset 3. Zamiar utrzymany, strzeżesz pokoju, pokoju, bo Tobie zaufał. Ewangelia Jana rozdział 14 werset 27. Pokój zostawiam wam, mój pokój daję wam, nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży wasze serce i niech się nie boi. Rozdział 16 werset 33. To wam powiedziałem, abyście we mnie mieli pokój. Na świecie będziecie mieć ucisk, ale odwagi, ja zwyciężyłem świat. 1 Koryntów rozdział 10 werset 13. Próba was nie dopadła, za wyjątkiem ludzkiej. Bóg jednak jest wierny, On nie dopuści, aby was próbowano ponad to, na co was stać, ale wraz z próbą da wyjście, abyście mogli przetrwać. Żydów rozdział 12 werset 11. Wprawdzie żadne karcenie, gdy dosięga, nie przynosi radości, ale smutek, później jednak tym, którzy zostali przez nie wyćwiczeni, odpłaca niosącym pokój owocem sprawiedliwości. 1 Piotra rozdział 5 werset 10. A Bóg wszelkiej łaski, który was powołał do wiecznej swojej chwały w Chrystusie Jezusie, po krótkich waszych cierpieniach sam was przygotuje, utwierdzi, umocni, ugruntuje. Pieśni 270, 271, 244, 233, 43, 305, 179. Wiersze Brzasku, 240, później. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5695. Tekst Manny na 16 października. Sprowadził burzę do ciszy. Psalm 107 werset 29.
Pytania, w jaki sposób Bóg udzielił mi pokoju? Jak się w nim zachowałem, zachowałam? Co z tego wynikło?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.